Spod salonu odnowy biologicznej Metamorfoza witają Państwa
Felek Stankiewicz.
i Julianna Kwiatosińska. Zapraszamy. Ty, słuchaj, Julianna, ty w ogóle widziałaś, jak się teraz ludzie ubierają?
Ale Felek, Felek, ty nic mi nie mów. Ja to się boję do sklepu wyjść.
Ty, słuchaj, jak ja idę po ulicy, to mnie krew zalewa.
Bez guścia, totalne.
A widziałaś w szkołach? Widziałaś?
Człowieku, no zmarnia jakaś masakra.
Wiesz co? Ja mam pomysł. Musimy tym ludziom pomóc.
O, to jest dobry uczynek, będzie bliżej nieba, zobaczysz.
Dokładnie. O proszę, proszę.
Jezu.
Możemy panią na chwileczkę prosić? Możemy? Proszę bardzo do nas. Jak ma pani na imię? Ja jestem Felek, to jest Julianna.
Dzień dobry. Ale spokojnie, nic pani nie zrobimy.
Pani ma naprawdę bardzo ładny sweter, ale my chcemy pani pomóc.
Sukienka?
Wie pani w jaki sposób?
Chcemy panią ubrać ładnie, schludnie.
Przecież mam ubrania.
Ale jakaś fryzura, nie wiem. Super panią ubierzemy, będzie pani megastar. Zapraszamy tutaj do salonu.
Ja jestem stylistą, to jest pani...
No to chodź tam.
Dobrze, zapraszamy, tak.
Dzień dobry. Czy możemy przeprowadzić u pani w salonie metamorfozę?
Ależ proszę bardzo, zapraszam.
Przepraszam bardzo. Skąd pani czerpie inspirację?
No jak to skąd? Z polityków?
Mogę przeprosić?
Tak, proszę bardzo.
Skąd pani czerpie tak cudowne pomysły?
Ach, moja babcia już w dzieciństwie dawała mi szczotkę i nożyczki do zabawy.
Poczekaj, Felek, zadam jakiejś klientce pytanie.
Oczywiście.
Jest pani zadowolona z usług tego salonu?
No jasne, że tak.
Pytanie retoryczne.
Jezus Maria, co pani zrobiła? Czy ta fryzura tak wygląda? Pani chyba żartuje.
Kochanie, to się wszystko naprawi. Zobacz, to będzie jeszcze ładnie.
Płacę to wymagam, to ma wyglądać tak jak na obrazku.
Dobrze, kochanie, zaraz zrobimy. Spokojnie, uspokój się, skarbie.
Maszerują dzieci drogą, raz, dwa, trzy. Lewą nogą, prawą nogą, raz, dwa, trzy.
Pani Czy mogę pomóc? Warkocia bym chciała. Zapraszam. Warkocia. Zapraszam.
Naprzód zuchy, naprzód śmiało, będzie przygód tu niemało. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Naprzód zuchy, naprzód śmiało, będzie przygód tu niemało. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Kluchy, kluchy, leniwe.
Juliana, chodź zobaczymy, co tam się dzieje.
Co się tutaj dzieje? Co pani tutaj tej biednej dziewczynie robi?
Przygotowuję dziewczynę na studniówkę, nie ćwiczyła na WF-ie, to niech teraz ma.
A dlaczego pani jest taka rygorystyczna wobec niej?
Dyscyplina musi być.
Wow!
O, jak pięknie!
Feluś, chodź zobaczymy, co tam się dzieje.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? O Boże święty! Golasy!
Co wy tutaj robicie w ogóle? To chyba...
Co wy, co wy tutaj robicie? Jak, jaki łańcuch?
Dbamy, żeby nasze ciało... Dbamy, żeby nasze ciało było piękne, jedwabne, totalny odjazd!
O kurczę, będziemy podziwiać.
Ty, Feluś, my też musimy przyjść.
No nie wiem, nie wiem.
No to solarium to się trzeba rozbierać?
Ej, no ja nie wiem, ja chciałam tylko twarz opalać. Jak to chyba tak wejdę.
Ja to bym się w sumie cała opaliła, wiesz?
Nie no, co ty, po co ci? Chcesz być taka czerwona na studniówce?
To samo twarz sobie samą opalimy, dobra? To chodź.
Mówisz?
No.
Ale oku- poczekaj, bo te okulary, jak to się zakłada?
A właśnie okul... No to musisz...
Tak? Tak? Aha, tak.
Żeby na oczy by ci nie świeciło te lampy.
Dobrze jest?
Żeby ci...
Dobrze jest? Dobrze, dobrze.
Dobrze jest.
dobrze. Nic nie widzę. Jezus, jak ty wyglądasz!
Masz takie tu w kółka, jakie coś
A ty nie, ty też!
Jasne, weź
Naprawdę, jakby... A ty to ja biała!
Jakby na
Ja nie idę!
Feluś, słyszałam od małego, nawet mama mi mówiła i babcia, że z takich usług, z takiego salonu kosmetycznego, wiesz, solarium, jakieś paznokietki i tak dalej, maseczka, korzystają tylko kobiety.
No rozumiem, rozumiem. Mhm.
Zobaczmy, co tutaj się dzieje. O, Felek, zacznij korzystać z takich rzeczy.
O kurczę, co on ma na twarzy?
Dzień dobry. Dzień dobry. Pan tak wygląda, czy pan...
Dzień dobry.
Ojej. A no co pan się tak przygotowuje?
No na studniówkę.
A, no, wiadoma sprawa. A co panie mu robią? Jakiej... Czegoś pan poddaje właściwie?
No ja tutaj nakładam panu Krystianowi maseczkę. No, pan przyszedł tutaj do nas, zażyczył sobie, żeby mieć no cerę jak pupcia niemowlęcia na dniówkę. Więc no, no cóż, no nie mamy wyjścia, no klient nasz pan.
Aha, a często za, używa pan takich masaży?
No tak regularnie, dwa razy w tygodniu.
Hello! Zobaczymy.
O, cześć piękna.
No ale co ty myślisz, że tylko ty?
No dobra, już.
Szalper. Y, Różowo-białe poproszę.
E, Białoróżowe była pierwsza.
Nie, różowo-białe. Nie, różowo-białe.
Białoróżowe. Białoróżowe. O, przez...
Różowo-białe, okej?
Dobra, to może tak jakoś dogadamy się.
Aha. Tylko ja najpierw, tak?
Dzień dobry.
Mhm.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tak?
Możemy, tak?
Na chwilkę.
Możemy? <laughs> Obiecujemy, że nie zajmiemy panią dużo czasu.
Mhm.
No, e, na co się pani tak szykują?
Na studniówkę!
Aha, to studniówka, rozumiem, ostatnia klasa liceum, tak? A co pani chce robić dalej?
Mhm. Ja to będę księżniczką. A ja chcę mieć e, konika pony.
Aha, rozumiem. Dobrze, to nie będziemy...
Różowego oczywiście.
No to, to chyba oczywiste.
Rozumiem.
No Felek, jak ty pytania zadajesz.
A można się z paniami umówić?
A lubisz blondynki?
Oczywiście.
Ach, ty ma pokaż, a dobrze.
Dobra, dobra, Feluś, ty masz żonę.
Dobry towarek, dobry.
Dobrze, nie będziemy panią już przeszkadzać.
Dobry. Mhm, bo my tutaj tak.
Do widzenia.
Mhm. Nie, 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 no ale wiesz.
Do widzenia.
Jasne.
Tylko tutaj tak.
Cały bym Paryż dał za tę noc z Renatą. Cały świat za tę noc z Renatą.
Na loterię los i w San Francisco złoty most.
Nawet bym księżyc dał za tę noc z Renatą. Cały świat za tę noc z Renatą.
Pakuj kufry swe i jedźmy byle gdzie. Czy to pan, czy to pan mi się dzisiaj śnił?
A teraz zobaczmy efekty naszej metamorfozy. Końcowy efekt metamorfozy zobaczymy na studniówce.